Siema w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy oczywiście gospodarstwo po dziadku, jak widzicie, i napiszcie hashtag motyka, a ja wam przypnę serduszko. Co tą motyką będziemy dzisiaj robić? Jak wiecie, wyszedł nowy fajny modzik do farminga, czyli taka motyka, czy tam motyka, nie wiem jak to się dokładnie mówi, bo nigdy nie miałem za bardzo styczności z wymową tego, tylko używałem tego w prawdziwym życiu oczywiście. Zostawcie też łapeczkę w górę, bo te zasięgi YouTube'owe są bardzo, ale to bardzo słabe, także fajnie, bo jakby tutaj było pięćset łapeczek w górę, naprawdę bym się ucieszył. To jest chyba odcinek środowy, jeżeli się nie mylę. Także fajno, fajno. Dzisiaj też pewnie dwa odcinki będą. W ogóle czemu ja na kierownicy nie gram? Ja jak włączam F dziewięć, wiecie, jak siadam do nagrywania, to już tak mam troszeczkę w głowie, że nie wiem, że klawiaturą po prostu z przyzwyczajenia gram. Nie wiem czemu. Dobra, wsiadamy. Dlaczego mi da przyczepka? Po tą motykę trzeba pojechać oczywiście do sklepu, no to też w prawdziwym życiu to byśmy tą motykę dali sobie do środka, do ciągnika i sobie latali po tych polach i usuwali chwasty, bo te chwasty, no dużo ich nie ma, ale coś tam można pojeździć, akurat jest ich mało, dlatego postanowiłem sobie, że tą motyką będę robił, bo i tak pewnie to takie odchwaszczanie całkowite będzie trzeba takim środkiem zrobić, opryskiem, ale to w późniejszej fazie. Aktualnie tutaj troszkę boję się, że soja mi nie urośnie, <laughs> ze względu na to, że ją zasiałem. Tam chyba jednego stopnia tak czy siak brakowało ciepła tej ziemi, ale tak czy siak boję się, że mi to nie urośnie, wiecie. Bo jak na razie pszenica była siana, no w dobrym momencie, po prostu jeżeli chodzi o temperatury, i ona rośnie. Przynajmniej jest w pierwszej fazie, a soja, no niby tam jeden stopień, ale tak czy siak pewnie gra to łapała, że, że może być lipa. I nie wiem, czy ona urośnie, czy nie. Możecie napisać komentarz, czy ta soja urośnie, czy nie. Oczywiście rozchodzi się o mod season, prawda? Dobra, z tego co widzę, to pociąg nam tutaj e, troszeczkę utrudnił sprawę, ale pojedziemy sobie o tak, bo potem pociąg nie jedzie, tylko stoi w miejscu. Ciekawe, ile ta w ogóle maszyna będzie kosztowała. E, bo ludzie mówili, że to się właśnie nazywa motyka. Ale to, no motyka to jest taka, że, że tak ręką napierdzielasz, <laughs> wie, wiesz o co chodzi, no nie? Ale tutaj to chyba to jakoś inną nazwę ma. Zaraz zresztą zobaczycie, co to jest za urządzenie, co to za machina, żeby też wam to mniej więcej zobrazować. Sobie Władimircem jadę, to też myślę nad zakupem kombajnu przed żniwami, jakiegoś grata. Na pewno ciągnika nowego przed żniwami nie będziemy mieć, ale widziałem taką fajną czterdziestkę, że to jest hit. Sąsiad mówił, że może nam ją sprzedać, no ale no, żeby ją kupić, trzeba mieć pieniądze na to. Dobra, bierzemy sobie teraz tak, czy to będzie tutaj w różnych? Nie, to będzie tutaj w różnych. E, różne. No i gdzie to jest? Jak na razie to ja <laughs> nie mam pojęcia, gdzie to jest, naprawdę. Ochrona roślin. To ciekawie się zapowiada, mordo. Technologia nawożenia.
Chwastownik. Tak. Jest, czterdzieści trzy. Chwastownik, wykrywają chwasty. Dobra, no coś takiego. Kolor niech będzie czerwony. No i fajnie. Patrzcie, gdzie to jest? Tutaj. <laughs> Jak to podnieść? Się wsiada do tego, czy to się podnosi? Dobra, podniosłem to. No i co, i to jakoś uruchamiam, czy jak to robię? Nie, po prostu chyba tym będę robił. E, także co, ja sobie biorę na przyczepkę, bo specjalnie sobie przyczepkę wziąłem, <laughs> żeby to wozić. Może trochę głupie, ale, ale w farmingu, tak jak mówiłem, do środka tego nie wsadzimy, choćbyśmy nie wiem co robili, to by nam po prostu wylatywało. E, dlatego jest to nam bardzo, ale to bardzo potrzebne. Na początek sobie pojedziemy na to pole zaraz za gospodarstwem. Tam koło tego jeziorka, bo chciałbym sprawdzić, czy to faktycznie po prostu działa. Wiecie, o co chodzi. Jeżeli to nie będzie działało tak jak my chcemy, no to niestety odcinek po prostu, no usunę ten odcinek, po prostu skończę to nagrywać i wam nic nie wrzucę, nagram sobie co innego. No a jeżeli to będzie działać, to fajny odcinek nam wyjdzie. To jest, wiecie, taka loteria troszeczkę. Trzyma się to jeszcze w ogóle na tej przyczepie, czy tak nie za bardzo? No nie mów, że już to zgubiliśmy. No właśnie. Ciekawe, jakim cudem to spadło z przyczepy, prawda? Aż tu spadło? To może jeszcze mi niech ten farming powie, że nie wolno tego na przyczepie wozić. To będzie jeszcze śmieszniej. Bo przecież po co to wozić na przyczepie? No po co? Dobra, już sobie doszedłem do przyczepy i położę to tak o, tak jak było wcześniej w sumie, tylko że ja nie wiem, czy to tędy nie spada. A może to nie łapie jakoś kolizji albo coś w tym stylu. Seryjnie nie wiem, tutaj też nie chcę walić tą klawiaturę, bo kurde mi to tylko i wyłącznie właśnie takie uderzenia robi w mikrofon. No teraz niby leży na tym, na przyczepie. Zobaczymy, czy to w ogóle dowieziemy do gospodarstwa. Jak nie dowieziemy, to trochę słabo. No leży i się nawet nie przesuwa. Wcześniej po prostu ja to założyłem troszeczkę chyba na burtę i dlatego to mogło mi zlecieć. Także jednak ta gra robi, znaczy gra, to nie osoby, które tworzą grę, zrobiły ten mod, tylko jakaś indywidualna osoba. Jeszcze tylko czekać na widły tak naprawdę. Taczka jest, wiaderko jest, takie coś jest. E, oczywiście szufla jest, także jest naprawdę tego dosyć dużo. Tylko czekać moim zdaniem na widły, aż one w końcu wyjdą. Wiem, że ktoś zrobił widły, szufle i to wszystko w jednym chyba modzie. Takie funkcjonalność, no level expert, ale to raczej, zro-, no ja wiem, kto to zrobił, to zrobił Rockstar, ale to raczej nie będzie wydane. Bo Rockstar chcieć, nie chcieć modów do farminga nie wydaje. Ale je oczywiście gdzieś tam prezentuje i pokazuje.
Musimy sobie teraz zobaczyć, czy ja tutaj na kartoflach, ja tutaj raczej nic nie mam. Tak samo w tej pszenicy. No właśnie, tak jak mówiłem, tutaj nic nie ma kompletnie, jeżeli chodzi o chwasty. Ale na tamtym polu już te chwasty były widoczne, także zaraz wam pokażę działanie właśnie tej cudownej maszyny. Czy tutaj brama jest zamknięta? Jest zamknięta, bo jest akurat wieczór, a dzisiaj cały dzień nic się nie robiło w polu, także gdzieś tam jeszcze wszystko pozamykane. Niedługo pójdą na wozy, tylko nie wiem w jakiej kolejności, bo czekam, aż się wszystko mi dojrzeje, bo też no nie chcę po prostu jechać na tylko i wyłącznie dwa pola na odcinku, no bo to nie wyjdzie dwadzieścia minut filmu. E, dlatego czekam, aż mi ta soja się dojrzeje, o ile się dojrzeje, bo może być tak, że ta soja w ogóle mi się nie dojrzeje i wtedy będzie naprawdę lipa. Dobra. Czajcie, ja już myślałem, że tego nie ma na przyczepie. Ho. A, Heros, a to dobrze, żeś zrobił. O, dobrze, że jednak zrobiłem. E, okej, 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 patrzcie. Teraz wystarczy nam to podnieść. Czego nie mogę zrobić. E, albo jestem debilem, albo... No tak powiem wam, że tak robić się patrzy tylko i wyłącznie w dół, to tak średnio jest to do trzymania e, zrobione. Chyba że o tak o będziemy to robić, tak średnio realnie, no ale... <laughs> Dobry, dobra modyfikacja. Dobra, mordo, ale jesteś zajebistym moderem. Nie no, jeżeli chodzi o trzymanie tego, to jest tragedia, bo to albo ja jest, nie umiem tego złapać. Po pierwsze tutaj co niektóre te chwasty nie giną. E, albo trzeba na nie jakoś idealnie najechać. Tak, trzeba idealnie na każdy chwast najechać. To jest dobre, jeżeli by tutaj można było sobie plewić w farmingu jakieś ogródki albo coś takiego. E, po drugie, dosyć często to wylatuje. E, po trzecie, jest to ciężko złapać. No, sami widzicie nawet, że jest ciężko złapać. I obrabianie tak pól e, w większości, na przykład jak macie jakieś duże kawałki, to mija się z celem po prostu, no taka jest prawda niestety. A tutaj na przykład, no to jak chcecie jakoś tak, nie wiem, jakoś podejść do tego, to się jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Jeżeli chodzi o polecenie tego modu, to no, w pierwszych chwilach użytkowania to ja bym powiedział, że jednak tak średnio go polecam, chyba że się nauczycie tym robić, albo... <laughs> O. <laughs> O. <laughs> Fajnie. Ogólnie, jak <laughs> widzicie, można na tym odlecieć, jeżeli dobrze na to wsiądziecie. Teraz to jest chyba do góry nogami. Tak jak mówiłem, no niby to robi chwasty, ale to robi tylko co niektóre chwasty chyba. Albo ja po prostu nie umiem z tego korzystać, no ale jednak jak się najeżdża na jedne chwasty, na drugie też się najeżdża i to nie działa. No tutaj nawet nie widzę, jak ja to robię, wiecie? A tak to już zaczynam latać na tym, jak sobie tak to wezmę. No naprawdę, ktoś tu się chyba mega postarał, żeby taki mod zrobić, wiecie? O kurde, ale idzie robota, o Boże, o Boże. Nie no, no z chwastami to chcieć walczyć, walczyć, znaczy chcieć, chcę walczyć. E, ale nie ma tutaj czegoś takiego, że ja bym faktycznie to pochwalił, tą maszynę. Na pewno jeżeli macie jakiś ogródek i się w ogródki bawicie w farmingu, chociaż to wątpię, że ktoś cokolwiek takiego robi, no to jest spoko sprawa, bo to na pewno wam się przyda, ale jeżeli chodzi o takie pola, no to powiem wam, że raczej bym nie polecał, szczególnie, że tutaj e, co niektóre chwasty po prostu nie chcą ginąć od tego. A jak uderzę tak z góry? Widzicie, no na przykład oto o nie chce mi zginąć. A wiecie, bo to mo- Oj, odłożyłem przez przypadek. E, bo to może trzeba po prostu... No ja... Też jest ta, taki dziwny mega jest podgląd na to, że to jest hit. Jakbym tak oddalił kamerkę troszeczkę. A, to trzeba oddalić... <laughs> Też to lata. Cały czas lata. Trzeba troszeczkę oddalić kamerkę i wtedy to jest widoczne tak jak powinno być widoczne. Tylko ja po prostu gram na modach i te mody powodują coś takiego, że ja mogę sobie przybliżać i oddalać kamerkę, bo wiadomo, jak jest przybliżone, to ładniej to wygląda. E, dlatego tak wam te filmiki pokazuję i jak widzicie, to po prostu tak średnio współgra. No i tutaj też zaczepiam tak jakby o to leciutko. No tego moda, to znaczy te, tego chwasta to nie za... O, widzicie? Gdzieś tam dalej trzeba było kompletnie. No nie.
Akurat to jest... Ucieka mi to, kompletnie mi to ucieka. Widzicie, co się dzieje? Dobra, czy na tym kawałku to jest tyle? E, no robiliśmy to pole, tak obstawiam, że plus, minus z jakieś pięć minut. No nie jest to nie wiadomo ile, bo takie pola można zrobić, ale wyobraźcie sobie teraz sytuację, że na tym polu macie chwasty, no wiecie, praktycznie chwast na chwaście, że gdzie nie spojrzycie, jest chwast. I co wtedy robicie? No na pewno nie tą, e, no nie wiem, jak wy to nazywacie, ale to dla mnie to to motyka nie jest, bo u mnie motyka no to wyglądała tak, tak, że wiecie, że to, to był trzonek, był taki, tutaj się zaczynało szersze i tutaj taki trójkąt i tym się tak dziobało, e, jak kury na przykład dziobią, a nie coś takiego jak jest tutaj, bo tego to ja motyką bym nie nazwał, tylko to, to jakoś tę nazwę chyba swoją ma, na pewno ma jakąś nazwę, co nie? No i też to jest słabe, bo to wylatuje, jakby ten, to trzymanie zrobili coś takiego, że wiecie, że nie łapiecie tego dokładnie o tak o, tylko na przykład wciskacie jakiś przycisk i macie to złapane i dopóki nie odklikniecie tego przycisku, to to wam nie puści. To też by było dobrze zrobione w tym farmingu, bo no jest to, jest to naprawdę upierdliwe, co sami widzicie. Nie wiem, chcieć bokiem to robić, to też pewnie jakieś problemy będą. Nie no, akurat bokiem jak się to robi, to jest git, tylko tyle, że to cały czas wypada. Najlepiej o takim czymś, to sobie, nie wiem, w kartofle polecieć, jak macie takie ambicje, no nie? Dobra, ja sobie jadę na kolejne pole. Dobrze, tych pól tak naprawdę do zrobienia mam chyba tylko i wyłącznie dwa, z czego jedno już zrobiłem. E, także drugie pole też sobie oczywiście gdzieś tam będziemy robić tą właśnie maszynką, bo już dzisiaj jak już zaczęliśmy ten temat na odcinku, to już go skończmy i pokażmy, jak to wygląda. No i ta motyka pójdzie głęboko, głęboko do naszej stodoły, e, żeby po prostu z tego no nie korzystać mimo wszystko. Chyba że w kartoflach przyjdzie nam coś robić, to wtedy tak, ale jeżeli mamy robić to na polach, to na pewno opryski, a nie zabawa czymś takim. Bo jednak mimo wszystko, że fajnie, że takie mody oczywiście powstają, no gratulacje dla autora, że zrobił coś pomysłowego, czego w farmingu nie było jeszcze. No to jednak mimo wszystko to się nadaje na takie małe gospodarstwo, tylko i wyłącznie gdzieś tam tunel, ogródek, może kartofle za domem, żeby coś takiego sobie robić. Nie wiem, czy się jakiś rondel nie nazywał, coś na R mi się przypomina, że coś podobnego było. Tylko że teraz to wam nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie pamiętam.
To nie wiem, czy ja ruch uliczny tutaj mam. Nie, tam był jakiś samochód, to ruch uliczny na pewno jest włączony. Miałem zamiar to golfem też jeździć i robić, tylko że na golfa też no, nie byłoby gdzie włączyć. Musiał być jakiś e, ciągnik, który by wiózł przyczepkę i dopiero jak widzicie da się to wszystko ogarniać. Tu mamy to kolejne pole, tam to jeszcze jedno mamy, ale ono jest i tak czy siak e, chyba już urośnięte w pszenicy albo jęczmieniu, a soja jak widzicie no w dalszym ciągu mi nie rośnie i tu jest troszeczkę taki problem, bo jak widać no te pola mamy te przygotowane. Nie wiem, napiszcie seryjnie komentarz odnośnie tej soi, czy ja to faktycznie aż tak zwa... No nie. Faktycznie aż tak zwaliłem, czy też po prostu to mi nie rośnie, bo, bo nie wiem, bo co, bo to może dłużej rośnie, bo to się później zbiera. Jak na razie to jest, niby jest zasiana na tym polu, ale, ale jej nie widać po prostu. Też, też nie wiem, czy to długo czekałem aż tak bardzo w sumie, no bo to nie mogę tego złapać. Dobra, coś takiego. Tu jest jeszcze jeden chwast, tylko nie wiem jak go złapać, kompletnie nie wiem. A nie, bo to jest chyba ten taki z trawy, trawa rysowana. No i znowu, widzicie, na prostym, jak idziecie, to tak czy siak wam to wypada, to nie jest... To nie jest mod mojego życia, to nie jest, naprawdę to nie jest mordo mod mojego życia. Nie, nie chcę mi się już tego komentować, serio. Jak ona tak wypada. No tutaj akurat ekspresowo sobie radzi ta motyka. Co mnie cieszy. Co mnie cieszy, ale to, czy to, to będzie sobie ekspresowo. Teraz już wiem, że jak na przykład o tak o, to ona mi zaraz wypadnie, jak będę szedł do przodu, także muszę jeździć o tak o w bok. Jak jeździmy w bok, to ona lepiej po prostu działa. Mimo że to się powinno robić tak o, no dowolnie, można też i sobie w bok się bawić, ale to wiadomo, że raczej przód i tył wchodzi w grę, jeżeli jeździsz sobie o tak o. Kwestia jest przyzwyczajenia się moim zdaniem do tego, bo tutaj już nam dosyć szybciej idzie. Wiadomo, że to jest też i e, większy kawałeczek pola niż tamten, ale też i trzeba, jakbyśmy grali z tym, e, z chudami, to byśmy mieli tą łapę pokazaną i byśmy wiedzieli po prostu też i gdzie to łapać, co nie? Dobra. Ty, ja nie wiem, czy teraz to najlepiej nie złapałem na świecie po prostu tego. Mam takie wrażenie. Bo mi nie wypada. Nie wypada mi to, czyli jest e, chyba najlepiej na świecie to złapane.
A może i nie. Nie, no dobrze jest, bo nie wypada, to jest najważniejsze. Tego pola i tak, nie wiem, może skończymy dzisiaj jeszcze na odcinku. Nie wiem, czy ktoś w ogóle, taki polski youtuber jakiś nagrał filmik z tego, bo to też powiem wam, że stosunkowo niedawno wyszedł ten modzik. I to nie wiem, czy na ModHuba on przypadkiem nie jest też wwalony. Dobra, to mamy zrobione, trzeba też patrzeć bardziej na boki. E, mamy jeszcze tam tylko chwasty. <laughs> Nienawidzę tego, nienawidzę tego, bo mi wypada. Dobra. Trzeba to od razu obrócić. Troszeczkę w tą stronę. Ja nie wiem, jak na przykład ludzie nie umieją <clears throat> obracać tych rzeczy, to jak oni sobie radzą z właśnie takimi przedmiotami, takimi modami. No, fajnie. No nie, no i znowu mi to wypadło, bo odleciałem na tym. To jest taki mod. To jest seryjnie, nie, nie ma rewelacji, nie ma rewelacji. Mordy, jak chcecie se grać na tym, to trzeba się uzbroić na pewno w cierpliwość. Ja zrobiłem wszystkie swoje pola tym, <laughs> czyli całe dwa pola. No prawie wszystkie, bo tutaj jeszcze chyba zostało, dobra. Także tak, ja jeżeli chodzi o mod, no gdzieś tam mogę go polecić, bo jest fajny nawet na takie malutkie gospodarstwo. Nie polecam tego robić na polach, bardziej tak jak już mówiłem wcześniej, jakieś tunele, ogrody. Ale tak, do zabawy, jak macie, nie wiem, na przykład nie macie co zrobić, bo są teraz ten koronawirus i macie przy-, przykładowo dwadzieścia cztery godziny na usuwanie chwastów w farmingu, to jest to idealny mod dla ciebie. A w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się dzisiaj gdzieś tam koło osiemnastej na streamku. Nara!